Nazywam się Łukasz Długowski. Jestem podróżnikiem, twórcą idei mikrowypraw w Polsce, a zawodowo zajmuję się tropieniem wilków. Po Tatrach chodzę od dwudziestu lat i wydawało mi się, że znam je jak własną kieszeń. Ale dopiero kiedy na szlak wybrałem się z pracownikami Tatrzańskiego Parku Narodowego, zrozumiałem, jak mało o nich wiem. Te góry nadal są tajemnicą. W ramach naszego cyklu będziemy wspólnie odkrywać je na nowo. Czym skorupka za młodu nasiąknie. Edukację trzeba prowadzić na wszystkich frontach, także z dziećmi. Dlatego dzisiaj Tatry będziemy sprzątać z najmłodszymi, którzy biorą udział w tak zwanych tatrzańskich wagarach, półkoloniach organizowanych przez T P N. Naszym przewodnikiem będzie Władek Bętkowski z Tatrzańskiego Parku Narodowego.
W dniu dzisiejszym wybraliśmy się z grupą dzieci, uczestników programu Tatrzańskie Wagary, które zapisywane są przez rodziców po to, żeby spędzać letni, wakacyjny czas, szkoląc się w przyrodzie, żeby być z tą przyrodą, obcować z przyrodą, chodzić po szlakach górskich pod opieką pracowników merytorycznych Tatrzańskiego Parku Narodowego. I właśnie podczas jednej z takich wycieczek zdecydowaliśmy, też widząc entuzjazm tych naszych dzieci, że świetną ideą będzie pozbieranie śmieci, żeby dzieciaki wraz z nami, opiekunami, przeszły przez szlaki tatrzańskie, żeby zebrały śmieci, ale też żeby dały przykład innym osobom, które na tych szlakach są spotykane, bo przecież szliśmy przez Dolinę Kościeliską, o tym, jak ważną rzeczą jest nie tylko aby nie śmiecić, ale też aby nie bać się, nie wstydzić się podnieść śmiecia z ziemi.
Żeby nie śmiecić, najlepiej w ogóle nie brać ze sobą śmieci. Śniadanie trzymać w pudełku, a wodę nalewać do termosu. Wszystko, co się da, koniecznie odwinąć z folii. No i przede wszystkim mieć ze sobą worek na śmieci. Wystarczy nawet zwykła foliówka.
Numer trzydzieści dziewięć, czyli to jest albo duża stopa kobieca, albo mała stopa męska. Jak myślicie, to był pan czy pani, co wyrzucili to stopę? Ale jako turyści na szlakach, tacy zwykli, też my powinniśmy zbierać śmieci. Po prostu będąc gdzieś na szlaku, idąc, szczególnie jak już wracacie z wycieczki, to warto się schylić. Jak tylko jest, wiadomo, fragment, kawałek reklamówki, do której to potem będzie można wrzucić, zebrać jednego, drugiego czy trzeciego śmiecia, wynieść go z parku. Nikomu to nie zaszkodzi, a pomagamy przyrodzie, naprawiamy troszkę krajobraz i też dajemy innym przykład. I to też nawet nie tylko w parku, ale i poza parkiem. Pamiętajcie, że spośród wielu miejsc to jednak Park Tatrzański jest jednym z tych czystszych. Tutaj w Parku Tatrzańskim i wolontariusze sprzątają, i sprzątają firmy do tego celu przez nas zatrudniane. No i też są zasady, są strażnicy, którzy o tym przypominają, więc zbieramy śmieci kiedy tylko się da, nie tylko w parku, ale właściwie wszędzie, gdzie jesteśmy na co dzień.
Znalazłem butelki plastikowe, szkła i różne takie rzeczy, na przykład papiery, papierosy. No, ludzie bardzo śmiecą niestety w, te, w tatrzańskich parkach narodowych. To jest niestety przykre, bo przez to giną zwierzęta.
Na przykład różne ubrania, ym, znaleźliśmy ym, i wkładki od butów.
Bluzkę znaleźliśmy. Skarpety, peleryny, ym, bluzy.
Dużo butelek plastikowych.
Tak, i butelki po piwie.
Ja znalazłam bardzo dużo takich papierków po batonach, butelki.
Ja znalazłam wkładkę do buta. Jedną.
Trzeba zbierać, bo wtedy jakby zwierzę, jakieś zwierzę może to z, y, zjeść. Poza tym y, śmieci mają swoje miejsce w śmietnikach albo w takich miejscach przeznaczonych dla nich, a nie w parkach.